Witajcie. Dzisiaj Wam chcę pokazać, jak zachowują się nasze drzewa, które zostały zasadzone w listopadzie ubiegłego roku, czyli mają w sumie 5-6 miesięcy. Tutaj mamy taką odmianę, nazywa się Red Spring. Chcę Wam pokazać, że ona ma już pąki. Powiem Wam, że ciekawie to wygląda, a najlepiej, bo inne drzewka też mają kwiatostany. Zobaczymy, co z tego będzie. O, proszę, zobaczcie sobie. O, to jest odmiana Red Spring. Wszystkie drzewka kupowaliśmy przez internet. Przyszły fajnie zapakowane, miały bardzo dobrą kondycję i bardzo dobrze rozwinięte korzenie. Zobaczymy, co z tego będzie, ale na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Tu kolejne drzewko też ma ładnie rozwinięte listki już. A co najważniejsze, żadne zwierzątka nam nie poobgryzały tych gałązek. Były zabezpieczone siatką. Dzisiaj jest pogoda bardzo przyjemna, bo kropi delikatnie deszczyk i pracujemy nad trawnikiem. Zaraz pokażemy Wam kolejnego shorta, w którym pokażemy, jak plantujemy ziemię. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej!